Cześć, witam Was w kolejnej dobrej bitwie. Odpaliłem no dosyć późno, ponieważ jadę Black Prince'em, więc będzie dużo czasu na porozmawianie. Losowanie, jak widzicie, na ósemki, pięćdziesiąt dwa procent, szturm na Karelii. Na Black Prince'ie, mimo że go już wygrindowałem, zbadałem następcę, to w żaden sposób nie mogłem wbić masterki, po prostu przeklęty czołg. Także nie wiem, czy jest to tak dobry czołg, że ludzie na, na nim wykręcają niesamowite wyniki, czy po prostu ja nie jestem stworzony do tego czołgu. Niemniej jednak, no trudna, trudna maszyna w grze, przede wszystkim ta prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę, prędkość maksymalna pod górkę około dziesięciu, słaba armatka, pancerz tak naprawdę dobry pod warunkiem, że ktoś nie wie, jak w niego strzelać, bądź strzela niedokładnie. Wówczas jest w stanie dingnąć nawet dziewiąte tiery, siódemki, no na siódemkach nawet, nawet ten pancerz jest mocny, ale na ósemkach no to taki I S trzeci może tam z autoaima pacnąć i się przebić. Czołg, tak jak mówię, trudny do wbicia masterki, ponieważ sytuacyjny, jest bardzo wolny, zanim gdziekolwiek dojedziemy, to może być albo już po flance, albo przegrana, albo wygrana. Mimo że miałem na nim bitwy takie całkiem niezłe, wydawało mi się, tak na takie działko około powiedzmy trzech tysięcy obrażeń, nie wiem, Top Gun i te masterki nie wpadały, no to wreszcie na tej bitwie udało się tą mastereczkę wbić, także ją wam oczywiście pokażę. Czołg już sprzedałem z niekrytym zadowoleniem. Nie lubię aż tak wolnych maszyn. Są oczywiście wyjątki, kiedy, nie wiem, tak jak Protek, że on ma to działo, które naprawdę sieje grozę, no to tutaj ta armatka, no nie jest to zła armata, bo ma sto siedemdziesiąt jeden przebicia i sto pięćdziesiąt uszkodzeń. I mamy na pocisku A P C R aż dwieście, prawie czterdzieści przebicia. To jest dużo i to pozwala grać na ósemkach, na dziewiątkach. No dzięki tej amunicji tak naprawdę ten czołg jest na wyższych tierach znośny, no bo umówmy się, przy penetracji sto siedemdziesiąt granie na dziewiątkach, no to jest nieco, nieco masochistyczne. dwa do dwóch, Black Prince jest czołgiem ślepym, także trzeba blisko wrogów. Niestety ta mapa to nie jest jakaś wyborna mapa dla Black Prince'a, szczególnie w trybie szturmu, gdzie musimy się wystawiać na ten ostrzał, ale jak widzicie, nasza drużyna nie kwapi się z atakiem, nie jest jakaś dobra, mocna drużyna, co widać po kolorach. Druga strona również jakoś nie jest wybitnie bardzo mocna, ale no tutaj akurat tryb obrony ma przewagę, wystarczy stać i klepać to, co się wyświeci, a takim Black Prince'em trzeba podjechać zaryzykować sporo. No ale lecimy. W tej bitwie ogólnie będę motorem napędowym tej bitwy. W miarę możliwości będę po prostu cisnął ile się da, ponieważ mam strzelanie, to strzelam. Ten S T, co tam, tam się tam wbiło na dół? T czterdzieści cztery, tak? Wbił się na dół między wrogów. Na chwilę obecną nie zamierzam tam zjeżdżać. To jest jego wybór. To nie jest mój plutonowy, żebym rzucał się za, w pogoni za uratowaniem jego życia i przypłacenie to życiem. Chcę rozegrać dobrą, mądrą bitwę i sam decydować, jak to się ułoży. Teraz, ponieważ mam już wsparcie I S A szóstego, co jest dla mnie już dobrym prognostykiem, teraz zjeżdżam na dół, muszę jeszcze naprawić gąski, poczekać pięć do czterech, sześćset obrażeń. I S szósty stracił sporo hapsów. No mówię, tam wszyscy z tyłu stoją i kampią, ale teraz wyjazd na fałeczkę P, także zajechany met, I S szósty ginie, ale w takim pojedynku myślę bez problemu Black Prince sobie poradzi, szczególnie że fałka jest mocno zdenerwowana tą sytuacją i po prostu ucieka, także pierwszy raz chyba zdarzyło mi się Black Prince'em spowodować atak paniki u przeciwnika. <laughs> Wcześniej mi się to nie zdarzało, no ale skoro ucieka, to trzeba oczywiście gonić i klepać. Mamy tysiąc dwieście obrażeń, także fałka zdecydowanie mocno spanikowała. Mogła tutaj jeszcze mnie klepnąć, być może bała się, że nie przebije, czy spamerskie działko Black Prince'a, no ono szybko ładuje, także jak na przykład wyjedzie na nas taki Isek i wpacnie nam nawet za te czterysta, no to my mu w tym samym czasie przeładowania oddamy te czterysta. Także tutaj, mimo że działko jest spamerskie, no to to jest całkiem fajne. Ja to działo naprawdę lubię. osiem sześć, tysiąc trzysta obrażeń, jak widzicie, cały czas pre do przodu, powoli, ale do przodu. Wykończona K W dwa. Mamy tutaj Hellcata. No bitwa oczywiście nie będzie obfitowała w niesamowite jakieś akcje zaczepne, objeżdżania i flankowania. Chociaż już Meda udało się oflankować. No cisnę do przodu, jak pozwala oczywiście sytuacja. Więcej bitewek w moim wykonaniu na kanale Black Prince'em na pewno nie będzie, bo ten czołg sprzedałem i nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek go odkupił, no bo po co? Masterka wbita, następca wygrindowany. Mamy teraz Tygrysa P. Strzał niestety otarł się o przednią płytę. A C czterdzieści osiem, groźny rywal. Ciężko będzie go przebić z tej amunicji. Tutaj co prawda celowane po włazach i te dwa strzały tak naprawdę weszły chyba w środek. Teraz próba w ten tylny, tylny wizjer, ale weszło w przód. Teraz słaby strzał, także klepie się, przeładowanie na A P C R-y. No teraz akurat ustawił się bokiem. Powrót do zwykłej amunicji.
No i klepiemy tysiąc siedemset obrażeń i przede wszystkim świecimy dla sojuszników, co też się bardzo w tej bitwie przydaje. No i powolutku, powolutku zbijamy tego expa do tej upragnionej masterki. Tygrys P z daleka przebija się bez większych problemów tak naprawdę. Teraz go zgęsiłem. Teraz znowu Tygrys P ze stokową armatą się przebija. Także pancerz, jak widać, różnie z tym bywa. Raz potrafi dingnąć każdy pocisk, raz potrafi wszystko przyjąć. Znowu trzeci strzał Tygrysa przyjąłem. Także Tygrys mnie przebił cztery razy z daleka, bez problemu. I bez umiejętności, dodajmy, to był gracz bardzo mocno czerwony. dwa czterysta obrażeń i trzy fragi. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle, ale na masterkę zazwyczaj takie wyniki nie wystarczały. Także będziemy jeszcze szukać swoich szans na tym T trzydzieści cztery i on tutaj będzie kluczowy w zdobywaniu tego expa. Mamy go <clears throat> tyłem, także klepiemy ile się da. dwa siedemset obrażeń. Jakby przekroczyć trzy, to już by było nie najgorzej. Teraz ustawił się no, bardzo skontowany i ciężko mi go będzie przebić ze zwykłej amunicji. Dlatego też za chwilę podejmę decyzję o tym, żeby przeładować się na A P C R, żeby jak najszybciej spróbować go po prostu sklepać i spróbować tą masterkę wbić. Także tutaj y, załadowanie nie ma wpływu na losy bitwy, po prostu chodzi o to, żeby jak najszybciej go wydoić, jak najrzadziej się dingnąć i przekroczyć trzy tysiące. Mamy już przekroczone trzy tysiące i trzy tysiące trzysta prawie. Obejrzyjmy sobie wyniki końcowe. No i mamy tutaj wreszcie upragnioną masterkę, z czego się bardzo cieszę, oraz duży kaliber, co jest ciekawe na tych tierach, z tą armatką. Mamy prawie trzy tysiące trzysta obrażeń, prawie tysiąc sześćset czystego expa, cztery fragi, także całkiem nieźle. No a to dlatego, że jeszcze mieliśmy dwa i pół tysiąca ze spota, co jak na Black Prince'a jest również no ciekawym wynikiem, przyznacie. Także trzy tysiące trzysta obrażeń, dwa i pół ze spota wystarczyło na masterkę. Czołg sprzedany, bitwa z rana, pierwsza bitwa do kawy poranna w czwartek, także jest nieźle. Cieszę się bardzo, trzymajcie się, cześć.